Dziś zrobimy makijaż w wersji ekspresowej, makijaż jednym pędzlem do konturowania i paletką do konturowania e, twarzy. E, podkład już mam nałożony, zabezpieczony pudrem e, transparentnym, także teraz zabieramy się e, do konturowania. No może dwoma pędzelkami, bo teraz sobie jeszcze szybciutko najpierw rozświetlę trochę wewnętrzny kącik oka. Mogłabym zrobić to palcem, ale mam pod ręką pędzelek, więc zrobię pędzelkiem. Tutaj nakładam taki jaśniutki e, cień biszkoptowy na wewnętrzny kącik oka tylko i tutaj pod y, łukiem brwiowym, żeby troszeczkę rozświetlić tą okolicę. I zaraz Ci pokażę ekspresowy makijaż razem z konturowaniem twarzy, tym pędzelkiem właśnie do konturowania. Także na tak przygotowaną twarz, na tak przygotowane oko e, zabieramy się do roboty, konturowanie plus cieniowanie e, oka. To jest moja paletka do konturowania. Bronzer, akurat mam tutaj dwa rodzaje różu, e, jaśniejszy matowy i ciemniejszy z drobinkami i rozświetlacz. I taki jeden pędzel, pędzel do konturowania twarzy. Zwykle to konturowanie pokazywałam troszeczkę inne, ale dzisiaj będzie inne. Zobacz sama, które bardziej Ci odpowiada. Dzisiaj zaczniemy nie od bronzera, tylko od rozświetlacza i rozświetlacz nałożę na środkową część e, pędzla. Rozświetlę sobie tutaj e, zewnętrzne skronie, troszeczkę nad łukiem brwiowym i tutaj na kości policzkowej. Nie wiem, czy to będzie widać, bo tutaj światło jest takie sobie. Dzisiaj ponure, ponuro za oknem i musiałam tu się troszeczkę roz-, doświetlić sztucznym światłem, ale w słońcu ten rozświetlacz odbija się e, no doskonale. Myślę, że już wystarczy tego rozświetlenia na ten pochmurny dzień. Sama decydujesz, ile e, potrzebujesz. Troszeczkę na czubek nosa, troszeczkę na łuk kupidyna, tak powiększysz sobie optycznie usta, górną wargę. I teraz róż. Róż nałożę dzisiaj ten ciemniejszy, również z drobinkami, bo potrzeba tutaj troszeczkę blasku w ten ponury dzień. Róż nakładam poniżej rozświetlacza i na róż są różne miejsca. Jeżeli potrzebujesz uwydatnić poliki, jeżeli masz takie płaskie, zrób taki uśmiech. I tutaj w tych miejscach, gdzie masz te pultynki, to właśnie sobie e, nanieś ten róż. Jeżeli potrzebujesz tą twarz zliftingować, ja właśnie lubię taki efekt liftingu twarzy, e, róż nakładam tutaj e, poniżej mm, e, rozświetlacza e, na kość policzkową i wyciągam go tutaj tak do góry. Nie za blisko ust, nie za blisko oka, tam jest miejsce przy oku na rozświetlacz.
Powiem Ci, że to konturowanie naprawdę mnie urzekło, zaczynając od rozświetlacza, kończąc na bronzerze i nakładając tego rozświetlenia troszeczkę więcej. No i teraz bronzer. Bronzer nałożę na te najkrótsze włoski na tym pędzlu. Nie muszę go za bardzo pocierać, on się bardzo dobrze nakłada i tutaj od tej e, chrząstki w uchu, tutaj pod kością policzkową, tak delikatnie na, żeby unieść ten polik e, do góry, nakładamy bronzer. Jadąc w kierunku ust właśnie. Rozcieramy go dobrze, bo produkty do konturowania lubią takie właśnie wpracowanie w skórę, roztarcie. To są produkty mineralne, które nie powodują e, powstawania plam, ale żeby to jak najlepiej wyglądało, staraj się dobrze to rozetrzeć. Rozcieramy zawsze ku górze, nigdy e, ku dołowi. I zobacz już, jak ta strona wygląda, jak e, twarz jest, e, polik jest uniesiony, twarz jest zliftingowana. I teraz dokończamy po drugiej stronie. Tak naprawdę, jeżeli nie lubisz takiego mocnego konturowania, możesz, a lubisz rozświetlenie, możesz zostać przy różu i rozświetlaczu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak ten makijaż zostawić. Jeżeli róż jest ciemniejszy, również bardzo fajnie konturuje twarz. No i mamy to. Ja jestem zadowolona z efektu. Zawsze lepiej nałożyć mniej danego produktu, a potem w razie potrzeby sobie dołożyć. Jeżeli bym potrzebowała więcej różu, mogłabym to zrobić również na tym etapie. Ale teraz Ci pokażę jeszcze, jak wymodelować oko również tym jednym pędzlem i tymi samymi produktami do konturowania. Biorę sobie tak na czubeczek niewielką ilość bronzera i wyciągam to oczko, niweluję trochę optycznie moją opadającą powiekę, wyciągam go tak do góry na zewnątrz, uważając, żeby nie zjechać tu za nisko, żeby nie stworzyć efektu smutnego oka. I na środek powieki, aha, jeszcze druga strona, <laughs> też by się przydało. Jest. To rozświetlenie mm, tym jasnym cieniem pod łukiem brwiowym e, też dużo daje, bo to odbija troszeczkę światło. Możesz tam sobie nałożyć e, rozświetlacz zamiast tego jaśniutkiego cienia, ale ja wolę ten jaśniutki cień. I teraz również tym pędzlem, albo jeżeli wolisz, możesz nawet nałożyć palcem róż tutaj na środek e, powieki. Zrobimy to pędzelkiem i oko bez wielkich jakichś wysiłków, bez blendowania tych cieni, zacierania tych granic, jest szybciutko wymodelowane. Teraz jeszcze nałożę kredkę wodoodporną na linii rzęs brązową, tuż do rzęs i makijaż będzie skończony. Jeżeli potrzebujesz takiego Zestawu do konturowania twarzy. Tutaj zamiast tych dwóch róży, bo dwóch może nie będziesz używać, dobierzemy Ci, jaki jest odpowiedni akurat dla Ciebie. Możemy go zastąpić trzema cieniami dostosowanymi właśnie dla Ciebie, które ja mam akurat w osobnej paletce, bo zamiast jednego takiego panela mieszczą się trzy takie właśnie z cieniami. Paletkę dobieram indywidualnie do potrzeb każdej osoby. Paletka jest magnetyczna. Wszystko się wkleja tutaj, tak jak mi się właśnie kończy już ten rozświetlacz, wyciągam sobie ten panel i w to miejsce wklejam na przykład drugi, jeżeli ten mi się skończy, albo wklejam sobie coś innego, to co mi odpowiada. Nic tutaj nie wypadnie, wszystko się ładnie trzyma, także paletkę masz na długie lata, a środek sobie uzupełniasz w zależności od potrzeb, w zależności od tego, co Ci się skończy, albo na co akurat masz ochotę. Także zapraszam Ciebie do skomponowania takiej paletki, zapraszam Cię do konturowania twarzy. Ja nie umiałam wcześniej tego robić, było to dla mnie jakiś kosmos, magia, ale zobacz, takimi produktami i w taki sposób nie ma żadnego problemu, nie ma żadnej filozofii. Zachęcam Cię, żebyś spróbowała, bo jeżeli nie spróbujesz, to nie przekonasz się, że Ty też potrafisz, a potrafisz. Zapraszam serdecznie.